Wprowadził mnie pan tak naprawdę do mikrocyklu z metodą High-Low Intensity.
Mhm.
Parę zdań na ten temat może powiedzmy i może zapytajmy od razu, skąd inspiracja, żeby, żeby tutaj kombinować w tą stronę.
To jest metoda wymyślona w latach osiemdziesiątych przez trenera kanadyjskich sprinterów Charlesa Francisa. Metoda, która bardzo mi się spodobała między innymi ze względu na to, że eliminuje wysiłek średni, o intensywności średniej. No ja też tak, tak w życiu też tak stosuję się taką zasadą, albo robisz coś na sto procent, albo odpoczywasz, czyli nie robisz, no może nie to, że nie robisz nic, ale po prostu odpoczywasz, tak? I, i to jest, to jest sposób właśnie takiej pracy, pracy mieszanej, bez, bez wysiłków, bez wysiłków średnich. Ja należę do trenerów takich, którzy nie zamykają się w jakichś tam schematach, tylko starają się szukać, starają się cały czas pogłębiać swoją wiedzę i szukać różnych rozwiązań. Czas pandemii, który, który się pojawił i ta przerwa, która nastała, zmusiła mnie do szukania pewnych rozwiązań. Najpierw, najpierw wymyśliłem, że będziemy pracować poprzez trening wyobrażeniowy. Spotykałem się z zawodnikami co drugi dzień, spotykaliśmy się na, na, na czacie, wspólnym czacie internetowym i staraliśmy się razem z, z Michałem, moim asystentem, staraliśmy się prowokować ich do myślenia, do rozwiązywania różnych sytuacji boiskowych, które przedstawialiśmy im na materiale filmowym. Ale szukałem też, szukałem też sposobu na to, żeby podtrzymać ich sprawność fizyczną. No, w obecnej dobie dostępu do informacji można znaleźć naprawdę wiele fajnych, ciekawych rzeczy. Problemem jest tylko to, żeby odsiać, odsiać ziarno od plew, jak to się popularnie mówi. I starać się znaleźć coś, coś fajnego. Metodę Francisa no, śledziłem bardzo długo, zanim zdecydowałem się ją wdrożyć. Sprawdzałem ją na różnych, różnych poważnych portalach internetowych. Sprawdzałem ją również w niektórych publikacjach naukowych. No i przekonała mnie, przekonała mnie na tyle, że stwierdziliśmy, że, że spróbujemy. Spróbowaliśmy w tym okresie właśnie przejściowym, kiedy zawodnicy nie mogli trenować w zespole, dostali, dostali specjalne rozpiski i okazało się po, po tym okresie w którym nie mogliśmy wspólnie trenować. Chłopcy przykładali się bardzo mocno, zresztą byli monitorowani również między innymi przez różne aplikacje internetowe. Ta, ta, ta ich praca, którą wykonywali, była monitorowana w ten sposób. I, i później po, po przyjściu, po rozmowach, po testach, po, po tym się okazało, że, że to się sprawdza, że oni się naprawdę bardzo dobrze czują. Przede wszystkim są, są dynamiczni, nie są, nie są, nie są zabici, jak to się popularnie mówi, nie są tak zamuleni, tylko są pełni, pełni życia i jak najbardziej gotowi, gotowi do, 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 do rywalizacji. No, stąd postanowiliśmy, że, że idziemy dalej tą metodą i cały tak naprawdę okres przygotowawczy spędziliśmy na tej, na tej metodzie, której tak naprawdę ja też się dopiero uczę. Myślę, że jest, jest sporo trenerów od przygotowania motorycznego, którzy, którzy znają tą metodę. Nie wszyscy pewnie ją stosują. Niektórzy może stosują część tylko niej, ale, ale ja bardzo chętnie porozmawiam z niektórymi trenerami właśnie na, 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 na jej temat i jestem, jestem bardzo, bardzo otwarty na to, żeby ją stosować dalej. Na razie oczywiście nie stosuję jej, znaczy oczywiście nie stosuję jej w okresie startowym. W okresie startowym idziemy bardziej tą periodyzacją taktyczną, aczkolwiek elementy gdzieś tam też staramy się, staramy się korzystać z tego, co, co, co robiliśmy w okresie, w okresie przygotowawczym. Myślę, że to każdy powinien gdzieś tam szukać i, i rozwijać się. Ja zawsze całe życie wyznawałem jedną, jedną zasadę, że jeśli stoisz w miejscu, to się cofasz tak naprawdę, bo wszyscy inni biegną do przodu, a, a, a ty, ty się nie rozwijasz, bo zamknąłeś się w czymś, co kiedyś dało ci, dało ci sukces. To, to niekonieczne. Piłka nożna jest tak dynamiczna i rozwija się w takim kierunku, że każdy, kto, kto zamknie się w tym, co było kiedyś, to, to, to nie ma szans na, na osiągnięcie jakiegokolwiek obecnie sukcesu i to trzeba sobie zdawać sprawę z tego. Wystarczy porównać, jak wyglądały mecze nawet w latach dziewięćdziesiątych, a jak wyglądają teraz. To jest w ogóle, są zupełnie inne światy.
Mhm, to jeszcze a propos tej metody, jak to wyglądało w tym okresie przygotowawczym? Low, czyli, czyli niska intensywność.
Tak.
Mówimy tutaj o obciążeniach do siedemdziesięciu pięciu procent H R max, czyli taka praca bardziej tlenowa, powiedzmy. No i ten high to jest, to jest już taki mocny beztlen, tak?
Tak, no to, to jest dziewięćdziesiąt pięć do stu procent najlepszego czasu tak naprawdę, bo jeśli byśmy mieli to rozpatrywać jako lekkoatleci, no to, no to jest to te między dziewięćdziesiąt pięć a sto procent, a maksimum, maksimum biegu, tak?
Mhm.
Ta średnia intensywność to jest między dziewięćdziesiąt cztery a siedemdziesiąt sześć i, i wszystko poniżej siedemdziesięciu sześciu, no to jest ta, ta, ta intensity low.
No my robiliśmy to naprzemiennie, robiliśmy to w ten sposób, że zaczynaliśmy, zaczynaliśmy w, poniedział, w poniedziałki intensywną, intensywną pracą, we wtorki, we wtorki mniej, mniejsza intensywność była. Później w środę, w środę znowu. No było przeplatane, jeśli chodzi o, o siłę na przykład, no to te, te siła maksymalna poniedziałek, środa, poniedziałek, środa i, i piątek. Wtorek, wtorek i czwartek to były, to były intensywności niskie, na których skupialiśmy się też między innymi na zwinności, nad, nad taką pracą też szybkościową, pliometryczną, z piłkami, piłkami lekarskimi. Sobota, niedziela to były, to były już luźne, luźniejsze, luźniejsze dni.
Mhm. No i jak się czujecie po tym okresie?
No, no czuliśmy się dobrze. No, ja, ja to ja zdecydowanie. <laughs>
Trener najlepiej się czuł po tym.
Tak, tak.